Siemano, tu Mroku, mamy dziewiątą rano w niedzielę. Oczywiście już się wyspałem, gdyż ponieważ, nie wiem czy mnie w ogóle słychać, gdyż ponieważ stoję sobie, tam jest za, z tyłu za mną mój blok. Tamten jest mój blok. A u mnie na głównej ulicy dzieje się właśnie to, patrzcie. I tam po drugiej stronie ulicy mam kurwa koncert. Sobieskiego Band, tak zwany. Kręcimy film i biegniemy dalej. I skręcę sobie filmik z tego, co tu się dzieje, żeby mieć, wiesz, dowód na policję. Że mnie budzą o dziewiątej rano. <laughs> Tak, właśnie to, to jest chyba druga kapela, bo tam coś... Idę zaraz drugą kapelę zobaczyć. Się dzieje. To się wyspałem. Tak, oni chyba ze dwa kawałki tylko grają, bo to w kółko leci to samo, no. A to jest co, bieg, bieg po co?
To jajco.
<laughs> Złote jajco? No dobra, to ja idę się przebieram i biegniemy.
Bieg jak co, co tydzień.
Takie akcje tylko na Mokotowie. Trzeba iść po piwo i biec z nimi. Dobra, idę obadać, jeszcze jest... W ogóle co dwadzieścia metrów są zespoły i każdy gra co innego, także jest grubo. Ale idę zobaczyć jeszcze drugi zespół. A się okaże, co tam się dzieje. Trzeba będzie wziąć piwo ze sklepu i przebrać się w trampki i lecieć w podróż. Dobra, idziemy dalej. Chyba Nirwanę tu grają. Ja pierdolę, zajebiście. Zajebiście się dzisiaj nie wyspałem, ale co tam. Lecimy dalej.
Zajebiście, zajebiście.
Ej, słuchajcie, a może, nie wiem, zatrzymamy się na chwilę, nie? Jedziecie! Ja was wierzę, mimo że zaraz wypluję płuca. Dajecie radę. Okej, to może jakaś żołnierska piosenka? This is Sparta! Okej, jedziemy dalej. Znaczy, biegniemy. Dobra, to wcale nie jest wolna piosenka. I don't wanna go, I don't wanna stay. You can stop me now for another day. The black is in your smile, cherish through the pain. There is something I can change. Come on! We are the winners! I don't wanna go, I don't wanna stay. You can stop me now for another day. When you get me all the ways that I wanna try, I want to disappear in time. That's what I'm for, for the seconds I try just for fun. Feel alright. But you want now that time goes for I want. You're right. Zazdroszczę wam umiejętności i samozaparcia. I don't wanna go, I don't wanna stay. You can stop me now for another day. When you get me all the ways that I wanna try, I want to disappear and try.
Kurwa, powiem wam, najlepszy koncert na świecie, kurwa, u mnie na przystanku autobusowym. To jest po prostu poezja. Idę zobaczyć chłopaków z drugiej mańki. A najlepsze jest to, że zajebiście grają. Patrzcie.
A wrócisz później? Ja nie wiem, skąd was tylu? Jezus Maria. Wszyscy jesteście zwycięzcami. Powtarzam to jak mantrę. Ludzie sobie pomyślą, że chyba się przylizuje, ale nie. Ja bym się wypierniczył po drugim kilometrze i już nie wstał. Tak jak za chwilę właśnie upadnę. Słuchajcie, jedziemy dalej. Dalej, dalej, oni potrzebują, nie wiem, wody, czegoś tam jeszcze. Jedziecie. Super. I need you 'cause I wanna grow. I'm twenty-five years now. I need you 'cause I lose control and silence. I need you with this misery. We're empty as glass. I need you 'cause I want to breathe in silence. Consider me, consider me. Come on! I Need you 'cause I wanna grow. I'm twenty-five now. I need you 'cause I lose control in silence. Oh, too long. I'm gonna stand for today. I got every night, I got every day. I'm gonna stand for today. You can take my life, you can take my breath. Just what I do. I need you 'cause I wanna grow. I'm twenty-five years now. I need you 'cause I lose control in silence. Too long, too long. I'm gonna stand for today. I got every night, I got every day. I'm gonna stand for today. You can take my life, you can take my breath. You are the winner now! I'm gonna stand for today. You can take my life, you can take my breath. I'm gonna stand for today. You can take my life, you can take my breath.
I'm gonna shuffle this way. I'm losing my day. I'm gonna shuffle this way. Losing my, losing my, losing, losing my day. Czy ktoś wie, o co tutaj chodzi i dlaczego ci ludzie tak biegną? Czy tu jest jakieś kółko? Wow! Metal! Kochani, życzę wam, żebyście dobiegli bez żadnego urazu do końca, bo to jest chyba w sporcie też najważniejsze. Może nie zwycięstwa, żeby podjąć walkę, żeby dobiec, żeby potem stanąć przed lustrem i powiedzieć: i co, frajerze? Mówiłem, że dobiegnę. Super! Wszyscy jesteście dla mnie zwycięzcami. Włażę im w tyłek już, nie? Chyba. Dobra. No ale to są nowi ludzie, oni też muszą o tym wiedzieć. Super, jedziemy dalej.
Na Mokotowie gramy dziś rocka. Nie, chłopaki zajebiście grają, a się zapytam chyba, co to za zespół jest, bo wymiatają.
Powodzonka wszystkim.
Znowu ja. Nie wiem, czy mnie słychać, zaraz mi bateria padnie.
Tick, tock, I don't wanna die.
Ale kurwa, mam taki koncert u siebie na ulicy, że jestem w szoku.
Tick, tick, tock, everybody run to the
Po prostu mistrzostwo świata. Nie wiem, jak się ta kapela nazywa, ale teraz sprawdzę i mam pewnie wyślę jakiegoś linka. Generalnie nie wyspałem się, bo jest dziewiąta rano, ale kocham takie niewyspania, także oglądamy dalej. Maraton już pobiegł, teraz yy, już tylko koncerty zostały chyba. Dobra, idziemy na koncert.
They call me mister Tick-Tock. Ja pierniczę. Jesteście niemożliwi. Ja biegam tylko do sklepu. Powodzenia. Ewentualnie, oj. So let me breathe in. Oczywiście, ale... Powodzonka, kochani. Bez kontuzji, bez kontuzji. Woo! Too long tonight. My angels fly, my angels fly high.
I'm gonna be, I'm gonna be fine. 'Cause I know everyone be alright. And I know angels deserve to fly. 'Cause I know we everyone be alright. And I know angels deserve to fly.
Siema, to znowu ja. Drę mordę, bo nie wiem, czy mnie słychać. Maraton się ciągnie dalej, leci jakiś murzyn. Pewnie wygra. Nie, on trzeci leci. Leci, leci, leci. Dawaj, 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 dawaj! A tu jest koncert jakiegoś zespołu, którego nie znam. Ale goście są nieźli. Panna na basie, panna na klawiszach. Jakaś ciota, kurwa, gra rocka, kurwa. No nie, ludzie, świat się kończy, patrzcie na to. Ja, Bolo Over U S A. Leci biegacz, patrzcie na biegacza, tam pobiegł. No i gramy dalej. A tam na przystanku jest zajebista kapela, która kręci, kurwa, gra jak Linkin Park, jak kurwa Nirvana, mistrzowie świata, ELEANOR GRAY, polecam. I dalej czekamy na maraton.
Hey man, what you wearing now? I've been looking for two months ago.
Jest grubo.
It's better than the thing nothing to do. I want to say no, it's not like before, and the thing boy. Especially glory is never anything you want to do loneliness. Get fucked up in the ass. Hey! Jimmy Page, Jimmy Page. J J J Jimmy Page, Jimmy Page. J J J Jimmy Page, Jimmy Page. Mister Jimmy! Thank you so much for being a role model. I hope we get in touch. Mister Jimmy, thank you so much for being a role model. I'm very sorry, Mister Vito, for stealing from your famous hit song. Yeah, something it tells me there's a riot and a break in the city. Everybody hits on the things like it's really gritty. Wait, Mister Jimmy,
Fajnie.
I gave a shit. Just took one stick. Made it hit, man. I'm very sorry, Mister Casio, but you will probably never know. Yeah, that I took your suit from a keyboard, I know I'm a winner. And I'm so kid, I'm dirty, there's no killer.
Jest grubo.
Mister Jimmy, I gave a shit.
Siemano. To znowu ja. Jestem już dzisiaj na balkonie. Koncert, jak tam widzicie, dalej trwa. Ja wam pokażę. Także YouTube'a nie, nie odpalam, mam tam kapelę. Trochę chłopak umalowany w szminkę i w jakichś dziwnych butach, ale nie ma co marudzić. Koncert o dziewiątej rano zakończony sukcesem. I myślę, że tym czułym akcentem się z wami pożegnam. Idę dalej koncertować, wiecie jak na to koncert tak jest. Trzeba się napić herbaty z sokiem z jagód. No i to tyle, no. Koncert dalej trwa, ja u siebie już, że tak powiem, spędzę go na balkonie. Bo mi to wystarczy. O, jeszcze maraton biegnie. Niedobitki. Pokażę wam.
Nie wiem, czy zauważyliście, pewnie będzie to widać, wcześniej było na filmie. Tam jest taka klawiszówka, czy ktoś. Taka umalowana, tak się patrzyła kątem oka zamiast grać. No i wychodzą im później takie gnioty i grają po ulicach, no. Ale cóż, dobra, nieważne. Pozdro serdeczne. Koniec koncertu, koniec maratonu. Bardzo dziękuję za zajebistą pobudkę o dziewiątej rano, kurwa, taką muzyką. Typu, nie wiem, Linkin Park i tak dalej, a ci to w ogóle... To w ogóle co dwadzieścia metrów był koncert, więc <laughs> ciężko było w ogóle ogarnąć, ale było zajebiście. No nic, to tyle z Maratonu Warszawskiego dwa tysiące czternaście. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. O, idę dalej na koncert. Dwóch wiernych kibiców mają, także... Nie wiem, oni grają jakiś taki kurwa punk rock. Trochę. Dobra, nieważne. Myślę, to wystarczy. No dobra. Wszyscy już pobiegli. Na Mokotowie dzisiaj biegną. Muzyka gra, a jeszcze zajebista wcześniej była kapela, to znaczy ją na przystanku była u mnie. Wyjebana, po, polecam. ELEANOR GRAY. Taki trochę Linkin Park. Powiem szczerze, że słuchając o dziewiątej rano po dwóch piwach na przystanku, Mistrzostwo Świata. Polecam. Pozdro, elo.